Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was premierę na moje dzisiejsze Q&A, które będzie o godzinie 19:00 po moim live'ie. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Juwamusz i pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Kejdana Podłoga Białego, pozdrawiam Ksajo, pozdrawiam Marceliusza Korąbka, pozdrawiam Miłosza Skalisza, pozdrawiam Grzegorza Skalisza, pozdrawiam Hejka to Plate, pozdrawiam Elwo Kondzieci na kółkach, pozdrawiam Zamka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. O dobra, to teraz zaczynamy te pytanie od widzów. Czy to ty skomponowałeś sonatę księżycową skomponowaną przez Beethovena? Nie, ale jej słucham. Ta jego sonata jest całkiem niezła. Czy wystąpiłeś na teledysku Ważki G Życie ostre jak maczeta? Nie, ale słyszałem kiedyś tą piosenkę na YouTubie. 8 na 10 daję jej ocenę. Czy to ty jesteś panem Tadeuszem w książce Pan Tadeusz? Nie, to pan Tadeusz jest tą postacią. Jaki jest wzór ogólny funkcji Zeta Riemanna? Dobra, zaraz sprawdzimy. Jaki jest wzór funkcji ogólnej Zeta Riemanna? Jest taki. Funkcja Zeta Riemanna, funkcja Zeta Riemanna, funkcja zespolona, funkcja specjalna zdefiniowana w postaci szeregu. Dla dowolnej liczby zespolonej o części rzeczywistej R S 1 oraz jako przedłużenie analityczne powyższego szeregu dla pozostałych liczb zespolonych. Dobrze. To już jest ogarnięte. To teraz takie pytania. Jakie jest Twoje zdanie na temat bogatej i złożonej kultury Kambodży, w szczególności w kontekście jej starożytnych tradycji, takich jak architektura i sztuka Imperium Khmerów, wpływ buddyzmu, Theravady oraz hinduizmu na rozwój duchowy i religijny kraju? A takie to, że mój wpływ ma na to, że rozwój duchowny się rozwija coraz bardziej i tam są takie zabytki rozbudowane, że po prostu moje zdanie jest takie, że Theravada jest dobrze rozbudowana i żyje tam w nim mnóstwo bogów i tyle.
Dobra. Teraz przechodzimy do innego pytania. A także jakie znaczenie mają według Ciebie kluczowe zabytki kultury kambodżańskiej, takie jak Angkor Wat, Bayon i inne świątynie kompleksu Angkor w kształtowaniu tożsamości narodowej Kambodży, a jednocześnie Kambodży? A takie to jest, że społeczeństwo się rozwija na naszych oczach i to dlatego tak się o tym mówi. A teraz tak, a jednocześnie jakie jest Twoje zdanie na temat współczesnych wyzwań, pod którymi stoi kambodżańska kultura, takich jak wpływ globalizacji, ochrona dziedzictwa kulturowego, odbudowa po tragicznych wydarzeniach ery Czerwonych Khmerów oraz rola współczesnych artystów i twórców kultury rewitalizacji i promowaniu kambodżańskich tradycji na arenie międzynarodowej? To, że rozwija się wszystko w wzrastającym tempie, a wpływ ma na to, że rozwój kambodżańskich międzynarodowych aren bitewnych rozwinął się do wysokiego poziomu, żeby po prostu stworzyć wielki zabytek i tyle. Jak masz na imię, Paweł? Mam na imię Paweł. Jak masz na nazwisko? Wicki. Ile masz centymetrów? 69. Powiesz rekin od tyłu? Nie powiem, bo to jest złe słowo. Czy brałeś udział w rzezi wołyńskiej? Nie, to Wołanie brali udział w rzezi wołyńskiej. Jakich dziurek używasz? Żadnych, bo nie lubię. Czy osoby czarnoskóre powinny mieć mniejsze prawa? Nie. Osoby czarnoskóre i tacy jak my powinni mieć równe prawa i tyle. Czy pokażesz babcię? Nie. Czy Xayoo ma zakola? Tak, i to bardzo duże ma zakola. Masz jakąś dziewczynę na oku? Tak, na oku mam Kingę. Kto to jest? Syn twojego ojca, ale nie twój brat. To nie jest mój syn, tylko mój kolega z piłki nożnej. Podobny do mojego brata Dominika z Anglii, to jest Semek i tyle. Kiedy tańce Fortnite? Dopiero może za kilka tygodni. Czy byłeś na chrzcie Polski? Byłem. Skąd się biorą dzieci? Z nieba. Dobra, teraz takie pytania. Ile masz lat? 23 mam lata. Skąd pomysł na nagrywanie filmów na YouTube? Dzięki YouTube. Zainspirowałem się jednym takim lachem i zobaczyłem, że on super filmiki nagrywa, więc inspiruję się nim i Frizem jeszcze i całym YouTube przy okazji. Lubisz grać w koszykówkę? Tak, i to bardzo. Masz prawo jazdy? Nie, ale kiedyś je wyrobię. Kiedy następny live? Po tym dzisiejszym czwartku, dopiero w następny czwartek i tyle. Czy wspierasz klub piłkarski LGBT? Tak trochę. Czy sikasz na stojąco, czy na siedząco? Na siedząco. Jaki kraj by odwiedzili i czemu? Polskę, bo dlatego, że jest piękne, urodzajne i można zobaczyć wszystko, co się da.
Czy wiesz, jak wyglądają oczy ważki? Oczy ważki wyglądają prawie jak u węża, czyli tak. Jak często myjesz zęby? 2 razy dziennie. Co sądzisz o związkach heteroseksualnych? Nic na ten temat nie dodam, bo po prostu nie mam z tym związku. Co myślisz o Kamilu Zachodniopomorskiego? Że jest całkiem spoko ziomek i naprawdę potrafi się dzielić różnymi informacjami. 8 na 10 mu daję ocenę. Teraz Golden Boy. Czy jesteś w armii biseksów? Jeszcze nie. Czy skóra ci prawidłowo schodzi? Tak, schodzi mi prawidłowo. Czy złożyłeś już pozew przeciwko firmie Durex? Tak, tydzień temu. Za ile pieniędzy zrobiłbyś salto w bok? Za żadne pieniądze świata bym tego nie zrobił, bo to jest niedobre i tyle. Z czym wolisz zupę pomidorową? Z ziemniakami czy z makaronem? Z makaronem, bo makaron jest lepszy. Z kim oglądałeś finał Euro? Sam oglądałem, ale ten mecz był super. Jakie masz na ten moment ulubione danie z tych, czyli pizza, kebab, burger, tost czy hot dog? Pizza. Pizza jest najlepsza. Jakie restauracje polecasz w Kaliszu? Gastro, bar mleczny i jeszcze Hilton. Jaką dajesz ocenę miasta Bredów? 8 na 10, bo uważam, że to miasto jest super fajne. Czy wujek przyjedzie do ciebie w te wakacje, tak jak mówił, jak dzwoniłeś do niego na live'ie? Pewnie tak. Ale zobaczymy, może po moich urodzinach albo na moje urodziny, zobaczymy. Kiedy Turbo Kozak 2? Już jest na kanale, sam zresztą zobacz. W jakie gry grasz na laptopie? FIFA 19, FIFA 16 i Trackmania Nations Forever. Nagrasz film, w którym przeglądasz na laptopie różne pliki, na przykład czy internet dobrze chodzi, różne pliki muzyczne i czy działają strony internetowe poprawnie i tyle. Pewnie, że tak. Kiedyś to nagram, jak ojciec mi pozwoli. Lubisz grę w karty? Tak, bardzo lubię grę w karty, bo wygrywam w nich ostatnio. Czy brałeś udział w rzezi wołyńskiej? Nie brałem w tym udziału. Czy papież jest niewinny? Tak, jest bardzo niewinny. Czy to ty jesteś odpowiedzialny za postrzał Trumpa? Nie, to ktoś inny mu to zrobił. Czy Wałęsa czeka na lotnisku? Nie, on jest w samorządzie. Czy uważasz, że jesteś lepszy, że jesteś silniejszy od El Primo? Oj tak, i to bardzo, na 100%. Czy chciałbyś mieć motor? Jak tak, to jakiej marki? Chciałbym mieć motor marki Yamaha, bo uważam, że to jest super marka motoru i tyle. Co sądzisz o piłkarzu Jamal z reprezentacji Hiszpanii? Uważam, że to jest utalentowany 17-latek który tylko czekał na swoje urodziny, żeby mu wyprawić i złożyć mu 100 lat, więc życzę Ci 100 lat i dużo sukcesów. I uważam, że to on zostanie tym piłkarzem miesiąca albo roku nawet. Co sprawia, że jesteś szczęśliwy? Dzięki filmikom na YouTube i dzięki Wam, moi oddani widzowie. Czy znajdujesz się na obrazie Rejtan Upadek Polski Jana Matejko? Nie, na obrazie tym znajduje się sam Jan Matejko. Czy walczyłeś na Fame MMA? Jeszcze nie, ale kiedyś zamierzam to zrobić. Czy zjadłeś kebab? Tak, kilka lat temu to zrobię. Co sprawia, że jesteś szczęśliwy ze względu na to, co się dzieje w twoim życiu? Jestem szczęśliwy z tego, że mam oddanych widzów i cieszę się sukcesem z wami. Jak sądzisz, nad czym musisz zacząć pracować, aby zmienić swoje życie na lepsze? Nad relacjami, nad ludzkimi i tyle. Czy jest w twoim życiu coś, za czym tęsknisz? Nie ma nic takiego jak na razie. Co tak naprawdę chcesz zrobić w ciągu najbliższego roku? Zmienić cały świat. Jaką radę dałbyś sobie sprzed 10 lat? Być miłym, uprzejmym i dobrym dla innych. Co jest twoją najsilniejszą stroną? Pewność siebie. Kto najbardziej cię inspiruje i dlaczego? Najbardziej mnie inspiruje Lewy. A dlaczego? Bo jest najlepszym piłkarzem na całym świecie. Czego najbardziej się boisz? Najbardziej się boję lęków. Co możesz zrobić, aby oswoić ten lęk? Muszę z tym walczyć. Co najbardziej lubisz w swoim aktualnym życiu? W aktualnym życiu lubię szczerość, prostolinijność i pomoc i tyle. Jakie masz skrywane talenty? Na przykład taniec. Lubię tańczyć. Czego nie pokazujesz światu? Nie pokazuję światu dlatego, że tańczę foxtrota i to dlatego. W jaki sposób chcesz częściej spędzać czas? Na spacerze, funkcjonować bardzo dobrze, a nie ciągle siedzieć w domu. Lubisz być pchany i poniżany? Ani to, ani to. Jak najczęściej marnujesz cenne minuty w ciągu dnia? Nie marnuję ich, tylko korzystam z nich. I tyle. W jaki sposób robisz samemu sobie na złość? Nie robię, tylko innym robię na złość. Jakie nawyki, decyzje, styl życia są dla ciebie niedobre? Nie lubię złości ani niezgodności. Z czym czas już się pogodzić, że zawsze będę miał autyzm. W jaki sposób możesz sprawić, że świat będzie lepszym miejscem? To, że mogę go zmienić na lepsze i że po prostu będę się o to starał z całej siły. Czy są w twoim życiu osoby, które źle na ciebie wpływają? Kto to jest, co robi, co ty robisz w związku z tym? Na przykład Kirschnera nie lubię, bo on mnie kiedyś zablokował, a co z tym robię? Zgłaszam to do odpowiednich służb. Jakie cechy chcesz mieć? Szczerość, prostolinijność i dobroć. Czego żałujesz? Na razie niczego nie żałuję. Co chcesz zacząć robić? Dlaczego? Co by to zmieniło? Co chcę zacząć robić?
Pokazywać wam, jaki jestem naprawdę dobry. Dlaczego? Bo tak postanowiłem. Co by to zmieniło? Zmieniłoby to, że całe moje życie by się zmieniło na lepsze. Co aktualnie ci męczy? Jak ludzie męczą bułę. Z czym się zmagasz? Zmagam się z hejtem. Co uwielbiasz w tym momencie swojego życia? Na razie nie ma nic takiego. Jakie są trzy najważniejsze wartości w twoim życiu? Uczciwość, dobroć i uśmiech. Czy żyjesz zgodnie z nimi? Tak, żyję. Jak chcesz, aby ludzie cię opisywali? Jako mądrego, dobrego i wyśmienitego youtubera. Co w twoim życiu jest za bardzo skomplikowane? Autyzm. Co możesz zrobić, aby je uprościć? Najprościej bym uprościł sobie te cechy na lepsze i tyle. W co nie chcesz się angażować? W kłótnie pomiędzy innymi ludźmi. Na jakie zachowanie nie zamierzasz się godzić? Na złość nie chcę się godzić. Dobra, przesuniemy sobie, przesuniemy. Czego nie chcesz już od siebie wymagać? Na razie nie ma nic takiego. W jakim nastroju budzisz się rano? Bardzo dobrym. W jakim nastroju kładziesz się do łóżka? Też w bardzo dobrym. Jakie zmiany związane ze stylem życia potrzebujesz wprowadzić? Potrzebuję wprowadzić uczciwość i sprawiedliwość na całym świecie. Czego nowego dziś się nauczyłeś? Nauczyłem się, by być dobrym dla innych. Co to znaczy żyć autentycznie? Żyć autentycznie to znaczy żyć z dobrym sensem życia. Czy istnieje coś takiego jak przeznaczenie? Tak. Jak definiujemy piękno i czy jest ono obiektywne czy subiektywne? Jak definiujemy piękno? To, że cały świat jest piękny, a ono jest obiektywne. Czy cierpienie ma sens lub cel? Tak, ma sens. Czy można uzasadnić etycznie kłamstwo w pewnych sytuacjach? Tak, bo jak ktoś kłamie, to trzeba tylko zawsze mówić prawdę. Czym jest świadomość i jak ją zrozumieć? Świadomość człowieka jest taka, że zbieramy wiedzę świata i informacje na temat wszystkiego. Dobra, przesuniemy sobie. Czy istnieje uniwersalna definicja sprawiedliwości? Tak. Czy istnieje Bóg? Tak, istnieje. A jeśli tak, to jakie są jego atrybuty? Mądrość i uczciwość. I sprawiedliwość wobec innych. Jak możemy uzasadnić istnienie zła na świecie? To, że świat kręci się wokół własnej osi i po prostu dzieją się złe rzeczy, ale można z tym walczyć. Czy demokracja jest najlepszą formą rządów? Tak, zdecydowanie. Jakie są konsekwencje deterministycznego wszechświata? Takie, że świat pędzi do końca. Czym jest miłość i jak ją definiować? Miłość jest czymś wielce bardzo dobrym i można z tym się podzielić ze całym światem. A jak w to wierzyć? Po prostu jest taka rzeczywistość, że Tworzymy ją na swój sposób, że miłość to coś bardzo dobrego i trzeba się nią dzielić ze wszystkimi ludźmi. Dobra, na większość pytań już nie odpowiem, bo jest ich za dużo. To dziękuję Wam bardzo. Na tyle pytań, ile mogłem odpowiedzieć, to tyle właśnie odpowiedziałem. Inne były za ciężkie, ale dziękuję Wam bardzo, widzowie, za te jakże przefajne pytanie na moim Q&A i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I zostawcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć i pa, narka, papa, pa mordy, miłego dnia wam życzę, papa. Pa.